Za pomocą lasera CO2 usuwamy łagodne zmiany skórne, takie jak włókniaki miękkie i twarde, prosaki, kępki żółte, brodawki łojotokowe oraz brodawki zwykłe, kolokwialnie zwane kurzajkami. Zabieg polega na precyzyjnym odparowaniu zmiany skórnej wiązką lasera. Przed każdym zabiegiem zmiana skórna przeznaczona do leczenia jest oglądana za pomocą dermatoskopu przez lekarzy dermatologów lub chirurga onkologicznego. Po ustaleniu rozpoznania następuje kwalifikacja, czy zmiana nadaje się do usunięcia laserem, czy do chirurgicznego wycięcia. Laserowe usuwanie znamion i włókniaków nie wymaga zakładania szwów. W razie potrzeby po odcięciu zmiany przekazuje się tę tkankę do badania histopatologicznego. Bezpośrednio po zabiegu w miejscu usuniętego znamienia tworzy się strupek, który odpada po kilku, kilkunastu dniach. Strupków nie powinno się pudrować, opalać i zrywać. W celu uzyskania lepszego efektu estetycznego można smarować kremami przyspieszającymi gojenie naskórka. Po upływie jednego miesiąca blizenka przybiera biały kolor. Dla lepszego efektu końcowego, jeśli ślad jest widoczny, można go usunąć laserem frakcyjnym ustawieniami jak przy usuwaniu blizn.